Was w następnym odcinku. Tak jak widzicie, dwudziesta jedenaście i macie też w opisie, że Palion Kontrowersja już wyszło. Palion Kontrowersja, Official Music Video, E, O, E, O, Official Music Video, E, O, E, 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 O. Tylko reklama. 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 Okej, dobra, zaczyna się. O. Wow, dobre.
Skoro nawet cię nie słucham, to po co otwierasz pysk? Mam lepsze rzeczy do roboty, muszę robić zysk. Dziś jak robot zasuwam, żeby jutro nim nie być. Jesteśmy jak dzikie koty, masz pazur, to pokaż rym. Pokaż teraz swoje kły! Chcieli mnie sprowadzić już na ziemię, ale nic, nic z tego nie wyszło, bo dalej spełniam sny. Jedni chcieliby mnie pobić, na drodze brawo bić. Dlatego, że mi pykło, co to jest za sen?
Tego, że nie pykła, to to jest
Wszystko kręci się mi w głowie, czy jestem dobry, czy zły. Kręci się jak kula disco, no to powiedz mi, jeśli jestem tylko youtuberem i gram ciągle w gry, czy przekreślę to wszystko, jestem taki sam jak ty. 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 Też mi lecą czasem łzy. Też mam czasem gorszy dzień i nie chce mi się wcale żyć. Ale pokazuję kły, no i znowu łapię pion. Wrogom zapalamy znicz, a mym ziomom daję to. Na to zasłużyli, bo nigdy nie odwrócili się. Zawsze przy mnie byli, nawet kiedy było u mnie źle. Chociaż nigdy tak nie było, by nie starczyło na chleb. Ale każdy swoją miarą musi mierzyć cel. To, że ktoś na świecie gorzej ma od ciebie, to wiadome. Lecz nie znaczy to, że twoje problemy są znikome. Każdy tutaj czuje ból, każdy ze swoim sposobem na to, jak ma tu wytrzymać i zachować przy tym głowę. Skoro nawet cię nie słucham, to po co otwierasz pysk? Mam lepsze rzeczy do roboty, muszę robić zysk. Dziś jak robot zasuwam, żeby jutro nim nie być. Jesteśmy jak dzikie koty, masz pazur, to pokaż rym. Pokaż teraz swoje kły! Chcieli mnie sprowadzić już na ziemię, ale nic, nic z tego nie wyszło, bo dalej spełniam sny. Jedni chcieliby mnie pobić, na drodze brawo bić. Dlatego, że mi pykło, co to jest za sen? Wszystko kręci się mi w głowie, czy jestem dobry, czy zły. Kręci się jak kula disco, no to powiedz mi, jeśli jestem tylko youtuberem i gram ciągle w gry, czy przekreślę to wszystko, jestem taki sam jak ty. Jestem taki sam jak ty. Jestem Jestem taki sam jak ty.
Taki sam jak ty.
Jestem Jestem taki sam jak ty.
Taki sam jak ty.
Jestem taki sam jak ty. Jestem taki sam jak ty.
Jestem taki sam jak ty!
Chcieli widzieć mnie na dnie, się przykrywał każdy dzień. Syn mnie motywuje, a muzyka daje tlen. Choć na rękach krew, co dzień spełniam sen. Bez przerw, jazda bez trzymanki, aż po życia kres. A, walę się tak jak lew dla Leosia. Zielone Lambo, to też szósta rano, nie melanż, a śniadanko. Życie to jest test, a z młodym liczę sianko. By pokazać, że w siebie inwestować warto. Warto.
Jestem taki sam jak ty!
Jestem taki sam jak ty.
Jestem taki sam jak ty!
Jestem taki sam jak ty.
Jestem taki sam jak ty!
Jestem taki sam jak ty.
Jestem taki sam jak ty!
Fajne, fajne.
Pokaż teraz swoje kły!
Chcieli mnie sprowadzić już na ziemię, ale nic. Nic z tego nie wyszło, bo
Dalej spełniam sny! Jedni chcieliby mnie pobić, na drudzy brawo bić!
Dlatego, że mi pękła,
Co to jest za sen? Wszystko kręci się mi w głowie, czy jestem dobry, czy zły? Kręci się
Tutaj była oficjalna piosenka. No to pora na trailer, no. No trailer.
Wszystko jestem taki sam jak ty!
Jestem taki sam jak ty.
Jestem taki sam jak ty!
Jestem taki sam jak ty.
Jestem taki sam jak ty!
Czekaj, to nie było short, nie, wideo. Z tyłu.
Jestem taki sam jak ty! Dziś jak robot zasuwam, żeby jutro nim nie być. Jesteśmy jak dzikie koty, masz pazur, to pokaż rym.
Pokaż teraz swoje kły! Chcieli mnie sprowadzić już na ziemię, ale nic. Nic z tego nie wyszło, bo dalej spełniam sny. Nie chcieliby mnie pobić, na drudzy brawo bić. Dlatego, że nie pykła, co to jest za sens? A jest napisane już na YouTube. Prawda, bo już jest na YouTube. I jeszcze jedno.
Skoro nawet cię nie słucham, po co otwierasz
Otwierasz pysk.
Wychodź poza te schematy i nie czuj, że musisz zadowolić grupę. Też kiedyś mi powiedzieli, że jak się postawię, jutro jestem trupem. Robię swoje i dalej to robię i dalej niosę to pod górę. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca.
No.
Taki sam jak ty, jestem taki sam jak ty, jestem taki sam jak ty.
Siedź cicho i się nie mieszaj.
My mamy odwagę wprowadzić zamieszanie. Łączymy witaminę C, peptydy, retinol i kwas hialuronowy w arcykoncentracie pod oczy.
Jestem taki sam jak ty, jestem taki sam jak ty. Jestem taki sam jak ty, jestem taki sam jak ty.
Resibo, You Make Beauty, We Care.
Jestem taki sam jak ty, jestem taki sam jak ty.
Resibo.
To wszystko Ten wstęp był pierwszy. Jestem taki sam jak ty, jestem taki sam jak ty. Jestem taki sam jak ty, jestem taki sam.
Skoro nawet cię nie słucham, to po co otwierasz pysk? Mam lepsze rzeczy do roboty, muszę robić zysk. Dziś jak robot zasuwam, żeby jutro nim nie być. Jesteśmy jak dzikie koty, masz pazur, to pokaż rym. Pokaż teraz swoje kły! Chcieli mnie sprowadzić już na ziemię, ale nic. Nic z tego nie wyszło, dalej spełniam sny. Jedni chcieliby mnie pobić, no a drudzy brawo bić. Dlatego, że mi pękło, a co to jest za sen? Wszystko kręci się mi w głowie, czy jestem dobry, czy zły. Kręci się jak kula disco, no to powiedz mi, jeśli jestem tylko youtuberem i gram ciągle w gry, czy przekreśla to wszystko, jestem taki sam jak ty. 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 Też mi lecą czasem łzy. Też mam czasem gorszy dzień i nie chce mi się wcale żyć. Ale pokazuję kły, no i znowu łapię pion. Wrogom zapalamy znicz, a mym ziomom daję to. Na to zasłużyli, bo nigdy nie odwrócili się. Zawsze przy mnie byli, nawet kiedy było u mnie źle. Chociaż nigdy tak nie było, by nie starczyło na chleb. Ale każdy swoją miarą musi mierzyć cel. To, że ktoś na świecie gorzej ma od ciebie, to wiadome. Lecz nie znaczy to, że twoje problemy są znikome. Każdy tutaj czuje ból, każdy ze swoim sposobem. Na to jak ma tu wytrzymać i zachować przy tym głowę. Skoro nawet cię nie słucham, to po co otwierasz pysk? Mam lepsze rzeczy do roboty, muszę robić zysk. Dziś jak robot zasuwam, żeby jutro nim nie być. Jesteśmy jak dzikie koty, masz pazur, to pokaż rym.
Pokaż teraz swoje kły!
Chcieli mnie sprowadzić już na ziemię, ale nic. Nic z tego nie wyszło, dalej spełniam sny. Jedni chcieliby mnie pobić, no a drudzy brawo bić. Dlatego, że mi pękło, a co to jest za sen? Wszystko kręci się mi w głowie, czy jestem dobry, czy zły. Kręci się jak kula disco, no to powiedz mi, jeśli jestem tylko youtuberem i gram ciągle w gry, czy przekreśla to wszystko, jestem taki sam jak ty.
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 Taki sam jak ty.
Jestem taki sam jak ty.
Chcieli widzieć mnie na dnie, się przygrywał każdy dzień. Syn mnie motywuje, a muzyka daje tlen. Choć na rękach krew, co dzień spełniam sen. Bez przerw, jazda bez trzymanki, aż po życia kres. O, waleczny tak jak lew dla Leosia, zielone Lambo. Choty szósta rano, nie melanż, a śniadanko. Życie to jest test, a z młodym liczy sianko. By pokazać, że w siebie inwestować warto. Warto.
Jestem taki sam jak ty.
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 O, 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 o. Yeah. Yeah. Lubię. Nie to! Nie to! Znaczy wy to, ale ja nie to. <laughs> Dobra. Więc co? No, no co mam powiedzieć? No to będzie tyle na ten odcinek, no. Oce- a ocenki jeszcze nie dałem. Ocena daję ósemę. Mocna ósemka leci. Tak, była szóstka, to teraz ósemka. Uhu, to tyle na ten odcinek. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie. Widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa!